Przyjacielu, miniaturkę do tego odcinka wykonał HalskyyDesign. Jeśli szukasz grafika, designera, dobrze trafiłeś. Oczywiście Discorda mojego designera grafika macie oczywiście w komentarzach w opisie. Możecie zaprosić go na Discordzie oczywiście, ziomeczki. Ja polecam bardzo serdecznie, zapraszam już do odcinka, przyjacielu. Zostawcie łapkę w górę i suba. W dzisiejszym odcinku, ziomeczki, może troszkę sobie udogodnimy nasz domek, przyjaciele. Ponieważ tak szczerze, patrząc tutaj na mój domek, tak minecraftowy, tak średnio on wygląda, ziomeczki. I chciałbym troszkę tutaj usprawnić jego wygląd, wy, jego wizerunek. Dobra, mam troszkę drewna i poczekajcie, spawner, spawner plus, co ja z tego mogę zrobić? Czy ja z tego mogę zrobić spawner jakiś? Poczekaj, tylko nie wiem jak to, po co mi to jest? Możecie pisać mi w komentarzach, po co mi to jest. Na wstępie odcinka chciałbym was zaprosić serdecznie na mój Discord, mojego grafika oczywiście. Yy, HalskyyDesigner, bardzo polecam, ziomeczka, miniaturkę do tego odcinka też mi on robił. Polecam go bardzo serdecznie. Tą miniaturkę, którą macie teraz, widzicie na ekranie, to jest miniaturka mm, autorstwa jego. Dobra, a ja w dzisiejszym odcinku troszkę muszę itemków schować. Odcinki z Minecrafta na modach, na modach będą troszkę dłuższe, ziomeczki. No niezbyt mam, mam tutaj bardzo dużo tych itemków, muszę je wszystkie sobie schować. Dobra, y, kilof, jedwabny dotyk to mi się nie przyda na razie, bo to do spawnerów tylko. Dobra, tutaj... Mhm. Perełki sobie zachowam też. No, drewno sobie weźmiemy w razie W. Dobra, i pójdziemy do spawnerów, ziomeczki. Mam pomysł. Teleport waypoint. Okej. Mamy coś takiego. Mhm. Mhm, okejka. Jedzonko mi się kończy, wiecie. I teraz, będąc tutaj przy tym spawnerze... Gdzie ja tu mogę wyjść? Tutaj jest wyjście. No mam pomysł, o troszkę inaczej bym to zrobił, no ale dobra, no cóż. Dobra, jak jestem przy tym spawnerze, to tutaj możecie zobaczyć, że ta minimapka bardzo mi pomaga. Bardzo jest pomocna, na przykład jak widzicie, no troszkę się tutaj renderuje, ciężko. Ale tutaj mam coś takiego i tu chyba jest kolejny spawner, albo po prostu skrzynki. No nic tu ciekawego nie ma. Nic tu ciekawego nie ma. Ale dzięki temu możemy zobaczyć wiele tutaj cave'ów, ziomeczki. To są epickie cave'y, mi się wydaje, wiecie. Teleport, mhm. Patrzcie, znowu jakieś epickie miejsce znalazłem.
Ja bym wszedł sobie tutaj troszkę do góry. Może tu jakieś złoża fajne znajdziemy. Możecie mi w komentarzach pisać, jak długie mają być odcinki z Minecrafta na modach, ziomeczki. I czy ja to mogę jeść? Chyba to mogę jeść, tak mi się wydaje. No spróbujemy. Nie, no na razie nie jestem głodny. Więc nie wiem, czy ja to mogę jeść, czy nie, ale tutaj jest bardzo ładnie. Bardzo ładny tutaj jest w ogóle, ziomeczki, zobaczcie, jaki tu jest ładny. Jak tu wszystko ładnie się prezentuje, te shaderki, tutaj wszystko tak współgra ładnie. Jakieś epickie. Mhm. O nie, jakieś mopki. Ja uciekam stąd. No, Rezi musiał długo grać, żeby og-, og-, ogólnie zbudować taką epicką bazę, jaką zbudował. No, to nie są... Musiał długo grać, bardzo... Oho, oho, tego się obawiałem. No ja ten spawner zniszczę, wiecie. Dobra. Encyklopedia of Eden, dobra. Kolejna. Nic tutaj ciekawego nie ma, mi się wydaje. Zobaczę, czy się nagrywa. Tak, nagrywa się, dobrze. Nic tutaj, przyjaciele, ciekawego. Oho. Tu jest spawner, tam byłem. Ale tutaj jest coś ciekawego. Pająki, dobra, pają, mam spawnery pająków. Idź stąd, idź stąd, potworze mały. Nie no, chciał, nie chciał, muszę ten spawner zniszczyć. No i po co mi są... Tu więcej jest tych spawnerów. Może tu jakieś skrzynki. Ochrona dwójeczka. Refilek chyba. Dobra. Równo, okej. Czy tu są wiedźmy? Czy tu jest wiedźma? Dobra, idę na nią, idę na nią, idę na nią. I chodź, klepiemy się. Muszę zjeść refila, szybko. Są spawnery, tu są spawnery.
Muszę szybko zjeść. Dobra, jem koksa, jem koksa. Zjadłem koksa. Oho, dobra. Nie wiem, czy tutaj niszczyć te dwa spawnery, co tutaj zostały. Czy sobie zrobić tutaj jakąś eks-, nie no, zniszczę je, dobra. Okej. Wiedźmy, nie lubię wiedźm. No tu jeszcze jeden spawner jest. Wiedźmo ty. Dobra, tutaj nic w tą stronę nie ma. Musiałem koksa zjeść, no nie wierzę. Czy tutaj coś jest do góry? Nie. Dobra, nic tutaj dalej nie znajdziemy. Mhm, tutaj coś jest. Tu chyba byłem, wiecie? Tutaj nic ciekawego mi się wydaje, że nie znajdę. Także w dzisiejszym odcinku troszkę eksplorujemy. Oho! Też kolejny spa-, dużo tych spawnerów jest. Ale że koksa musiałem zjeść, to jest niedowierzanie, ziomeczki. Znacznik się przyda. Dobra. No ale spoko są te teleporty, bo na przykład mogę dużo, dużo rzeczy znaleźć dzięki nim. Tutaj byłem na pewno. To był ten boss chyba, wiecie? Był ten boss. Dobra, pójdziemy rozbudowywać naszą bazę, ziomeczki. Dobra, mam, poczekajcie, muszę tylko sprawdzić, czy, yy, czy mogę skraftować spawner. Jak mam tego... Nie, jak to działa? Ja tego nie rozumiem. Po co mi to jest? Czy jakoś mogę... Nie, dobra. Nie wiem, po co mi to jest. Możecie pisać w komentarzach, będę bardzo wdzięczny. A my tutaj... Chyba drugie piętro tutaj, ziomeczki, wiecie, zbuduję. W dzisiejszym odcinku jeszcze oczywiście. I patrzcie w ogóle, co mam. Mamy epickie diamentowe rękawice, lol. Mhm, dobrze. No i coś takiego, tutaj coś takiego.
Dobra, siekierka jakaś by się przydała. Encyklopedia of Eden. Okej, zobaczmy to. Atmosfera Eden. Co tu jest? Okej, ziomeczki, mamy coś takiego, taką budowlę na razie. Było jakieś, nie wiem, nie mam pojęcia, to chyba było jakieś drzewo. Okej, i muszę teraz wziąć łopatę sobie. Zrobimy łopatę diamentową też. I muszę, ziomeczki, iść. Gdzie? A co tu jest? Co tu jest? Żeby tu nie było tak, że mnie jakiś boss tu pokona. Co ja znalazłem? No nie, no regeneruj się szybciej. Mhm, tu jakiś boss będzie. Są te lampy, dobra, bierzemy te lampy. Te lampy się przy... No czemu ja nie... Czym, czym ja mogę ją ze... Okej, mam, mam, mam. Mam lampę, dobra. Wiem. Lampy są epickie. Ciekawe, czy to jakiś boss będzie, czy co tutaj w ogóle jest, bo tego nie wiem. Okej, mamy tutaj... Widzę tutaj creepery, dużo pająków, no dobra, spoko. Tak normalnie, widzę, że tutaj jest wszystko. No co tutaj jest w środku? Okej, to też się przyda ta lampa. Blok szmaragdu też się na pewno przyda. Muszę tutaj te wszystkie mopki tutaj pokonać, coś mi się wydaje. Chodźcie, się klepiemy. Okej. Ja myślałem, że tutaj będzie coś więcej, wiecie? Szmaragd. Na co mi szmaragdy są? Okej. Czyli tutaj, no nie wiem. Bloki szmaragdowe, po co, no po co mi są bloki szmaragdowe? Beacona na razie nie mam. Ale dobrze wiedzieć, że tutaj coś takiego jest. Okej, tu jest dużo tych lamp epickich.
No idź ten pajączku. Oho, chyba tam schodzę. Czy tutaj coś będzie? Nie, chyba nic tutaj nie będzie. Myślałem, że coś ciekawszego tutaj będzie, wiecie? A może tutaj... Tu ciekawe, że tu wszędzie są bloki szmaragdu. Te lampy są fajne. Idź stąd, mordeczko. Te lampy sobie pozbieram. Dobra. Ale przyjaciele, ja myślałem, że tutaj będzie coś ciekawszego. A tutaj to nic zbytnio ciekawego nie jest, ziomeczki, wiecie? Coś opuszczonego, to jest jakaś opuszczona budowla ogólnie. Troszkę bloczków mam. Mm, szmaragdowych, o arbuzy. Dobra, wracamy do bazy chyba, wiecie? No tutaj chyba nic ciekawego więcej. No to jest jakaś epicka ogólnie świątynia. Z tego co widzę. Wygląda trochę jak świątynia Majów. Tak wygląda. No cóż, wracamy do bazy, ziomeczki. Okej, przyjaciele, mieliśmy dokończyć budowę, budowę tutaj budowli. Ale na tym, ziomeczki, dzisiejszy odcinek zakończymy. Na zwiedzeniu tego przyjaciele, tego epickiego miejsca. Więc zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję i piszcie, co robić w następnych komentarzach. Oczywiście Discorda mojego, jak i grafika Discorda designera macie w komentarzach, w opisie. Siemaneczko, kolaneczko, siema.